Siemaneczko moi kochani, witajcie, ja nazywam się Jedyy, przed wami kolejny materiał na moim kanale. Słuchajcie, jeżeli pod tym odcineczkiem wbijecie sto łapeczek w górę, macie voucher na Super V I P na siedem dni na serwer M C Craft Games, także zapraszam was do lajkowania, a teraz przejdźcie do oglądania. Yo!
Can you see the flickering lights, baby? Put your
No to siemaneczko, witajcie moi kochani bardzo serdecznie, ja nazywam się Jedyy, przed wami kolejny materiał na moim kanale. Słuchajcie, jak już wam powiedziałem, jeżeli po prostu wbijecie pod tym materiałem, słuchajcie, sto łapeczek w górę, macie super V I P na siedem dni, także słuchajcie, już idziemy do pierwszego typa, bo to po prostu ten odcinek ma być taki solowy, słuchajcie, taki solowy ma być, słuchajcie, nie ma tutaj, kurde, muszę, po, po, muszę dzisiaj powygrywać kilka aren, bo to po prostu już tak nie może być na tych tubach, słuchajcie, nie może tak być, tu po prostu już, boom, mamy jednego fraga, słuchajcie, lecimy zaraz do, do drugiego typa i kurde, mam nadzieję, że po prostu wbijecie znowu, słuchajcie, ponad sto łapeczek w górę, bo pod poprzednim odcineczkiem było sto pięćdziesiąt łapeczek w górę, tak, ja i Bati wam bardzo cholernie za to dziękujemy, bo to jest sto pięćdziesiąt łapek w górę, jak tak pomyślę sobie, że sto pięćdziesiąt osób dało łapeczki w gó-, do góry, to po prostu aż mi tak, nie wiem, nie wiem, normalnie, aż, aż, no nie wiem jak to po prostu powiedzieć, słuchajcie, w ogóle ziomeczek tutaj do nas strzela, czekajcie, spróbuję go tutaj, dobra, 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 nie, nie damy mu wyjść, nie damy mu wyjść, słuchajcie, pójdziemy do góry, pójdzie, pójdziemy do góry, słuchajcie, dzisiaj gram sobie na M C Craft Games, tak, słuchajcie, nowa edycja wystartowała, bardzo, bardzo tutaj was zapraszam was na ten serwerik, gdyż nowa edycja wystartowała tutaj bardzo, bardzo fajna, słuchajcie, no nie, zjadł sobie rewka, zjadł sobie rewka, słuchajcie, zjadł sobie rewka, no zabił mnie, no fuck sake! W ogóle mam nowego skina, którego zrobił mi widz, bardzo mu za to dziękuję. I słuchajcie, lecimy z kolejną areneczką. Teraz mam nadzieję, że nie będzie żadnego failu. Wygram to tak jak wam mówiłem, dobra. Lecimy, słuchajcie, z tą arenką, w ogóle bardzo lubię tą mapę, dlatego, kurde, skrzynka mi się nie chce otworzyć, no właśnie. E, ziomeczki, lecimy z tą ma-, mapą, bierzemy tutaj, słuchajcie, sobie rzeczy kolejne, kolejne, kolejne. Mamy, kurde, słuchajcie, już tutaj lecimy, tutaj jest jeszcze jedna skrzynka, o właśnie, tutaj, kurde, mamy hełm, w ogóle fajnie teraz te rzeczy porozstawiali w tych skrzynkach, że tak łatwo się już ich nie bierze, ale w ogóle jest zajebiście, ziomeczki, już idziemy do pierwszego typa, mam, mam nadzieję, że już będziemy mieli tutaj, słuchajcie, pierwszego fraga na tej areneczce. W ogóle patrzcie, jak on tutaj, kurde, bum, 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 bum. Ej, co on robi, co on robi, dlaczego ma takie fajne te, w ogóle patrzcie, co ja mu zrobiłem, nie? W ogóle, kurde, tak, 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 tak gra mistrz, tak gra mistrz, słuchajcie, tak gra mistrz. Jak wam mijały święta, słuchajcie, jak wam mijały święta, ja to nagrywam w dzień Wigilii, tak, nagrywam to w dzień Wigilii, zabili. Ziomeczki, to jeszcze kolejna areneczka, kolejna areneczka przed nami, słuchajcie. Teraz wam obiecuję, że to wygram. O, wygram to, bo jestem mistrzem, bo jestem zwycięzcą, słuchajcie. Lecimy z kolejnej, z kolejną areneczką, dobra, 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 dobra. Już nie przedłużając, słuchajcie, już nie przedłużając, muszę wam powiedzieć, że idziemy do innego typu, oczywiście standardowo chcę was zaprosić bardzo serdecznie na mojego Skype'a dla widzów, tak, Skype dla widzów tam czeka dla was w opisie. Oczywiście Twitch, na którym odbywają się live'y, tak bardzo często są tam teraz live'y, także bardzo serdecznie was teraz tam zapraszam, zapraszam, w ogóle patrzcie, co robię typowi, nie? Żebym tam doskoczył, doskoczę, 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 doskoczę.
Well, hypnotic, taking
Lecimy, lecimy do kolejnego typa, gdyż po prostu ta areneczka ma być, słuchajcie, wygrana. Jak wam obiecałem, muszę wygrać po prostu minimalnie w tej, w tej, w tym odcinku dwie arenki. Dwie, dwie arenki tutaj, słuchajcie, muszą być wygrane i lecimy do tego typa w ogóle, słuchajcie, bardzo fajnie mi się podoba ta nowa edycja, tylko co chwilę, co chwilę są jakieś tutaj, słuchajcie, problemy, wyłączają ten serwer, ale jak na razie da się, słuchajcie, grać tutaj. Cholera, jaki typek, co da typek, co mnie sklepał? W ogóle także Hejos Mariano, skończy się to stranos, w ogóle co, w ogóle co ja gadam. Ziomeczki, siemaneczko, witajcie na kolejnej arence, to jest chyba kolejna i ostatnia ręka, słuchajcie, w tym odcinku. Lecimy, słuchajcie, z tą areneczką, teraz muszę, muszę to wygrać, kolejna, kolejna i ostatnia arena, słuchajcie, musi być wygrana, bo nie ma lipy, to jest w ogóle skrzynka chyba, tak? Gdzieś tutaj była skrzynka, pamiętam tą mapę, o właśnie, właśnie, w ogóle patrzcie, tutaj mam, mam już tutaj, kurde, jaksową siekierkę, słuchajcie, idziemy do tego typa, postaramy się go zabić, postaramy w ogóle na każdej arence mamy jednego fraga i tak mi się nie udaje wygrywać, ale tak, to jest ten Jedyy, Jedyy, słuchajcie, Jedyy niczym gwiazda i teraz słuchajcie, patrzcie, co ja mu robię, gościu ma mielonkę i myśli, że mnie zabije, gdyż ja go zabiję teraz, słuchajcie, patrzcie, patrzcie, ziomeczki, co ja, co, co on zrobi, czemu, czemu wylał lawę? Czemu wylał lawę, słuchajcie, dobra, żyjemy, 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 także e, tutaj idziemy do kolejnego typa, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry i teraz gdzie jest kolejny typek? Kolejny typek jest tam, słuchajcie, kolejny typek jest tam, cholera, spadłem, no lipa. Dobra, ziomeczki, tak lecimy tutaj dalej, dalej do tego gościa, do tego gościa lecimy. W ogóle mamy już jednego fraga, Rozpoczy, rozpocząłem tą arenkę pierwszym fragiem, słuchajcie, jestem po prostu, w ogóle mam tutaj, jestem po prostu niczym gwiazda, tak, jestem Jedyy niczym gwiazda, ponieważ rozpocząłem tą arenkę pierwszym fragiem, także czuję się niesamowicie, słuchajcie, to jest niesamowite, niesamowite, niezmierne uczucie, słuchajcie. I teraz tak, idziemy do kolejnego typa, w ogóle mam już tutaj czterysta trzydzieści monet, zajebiście się, słuchajcie, gra na tej nowej edycji, nie ma lagów, nie ma tych itemków stałych, słuchajcie, każdy gra jak równy z równym, a nie, słuchajcie, nie ma takiej, <gasps> ale fuks. Dobra, klepiemy typa, klepiemy typa, klepiemy typa, klepiemy typa, klepiemy typa, klepiemy typa. Jej! Kolejny frag, słuchajcie, na tej ręce. Ta ręka, słuchajcie, musi być wygrana. Musi ona być wygrana, ponieważ nie ma już takiej lipy, słuchajcie. Gdzie są tutaj ludzie? Gdzie są ludzie? Jak są ludzie? Jak chcę zabijać? Widzę tam kolejnego typa, także idziemy, słuchajcie, do kolejnego typa. W ogóle w tej, na tej ręce, słuchajcie, idę do dwóch, dwóch graczy, gdyż ja zabiłem tych dwóch graczy, dlatego, że jestem, słuchajcie, mistrzem, tak, słuchajcie, jestem mistrzem i w ogóle żeby mi teraz tutaj nikt nie strącił. Tam w ogóle się tłuką ziomeczki, tam się tłuką, także słuchajcie, zmierzymy na razie na środek, zmierzymy na środek, bo na środku są zajebiste rzeczy, do tego zabierzemy te rzeczy i oczywiście pamiętajcie, żeby wbić na Skype'a, zafollowować, bo może tak na Face, nie, b, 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 b. Także słuchajcie, pamiętajcie, żeby wbić po prostu na Skype'a, dodać mnie na Skype'a, słuchajcie, żeby nie było lipy, słuchajcie, pamiętajcie, żeby też wbić na w ogóle tutaj Twitcha, zafollowować mnie, słuchajcie, gdyż naprawdę odbywają się tam bardzo teraz często live, w ogóle zjem sobie tutaj refa, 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 jemy refa i kurde, w ogóle koń się na mnie patrzy. O, siadam na konia, w ogóle, czekajcie, czekajcie, będzie frag, będzie frag, będzie kolejny frag, słuchajcie, kolejny frag, kolejny frag. Tak, mamy kolejnego fraga, słuchajcie, mam już trzy fragi na tej ręce. Tak, słuchajcie, mam trzy fragi. W ogóle patrzcie, jak ja jestem tutaj, słuchajcie, niesamowity, niesamowity dzisiaj jestem. Patrzcie, co ja robię, w ogóle koń mnie wystraszył, dobra, nieważne. Tutaj będzie jeszcze jeden frag.
What the fuck, ziomeczki, mam już cztery fragi na tej ręce, czekajcie, czekajcie. Ten entuzjazm. Cztery fragi na ręce, słuchajcie, cztery fragi na ręce, ziomeczki. Lecimy do kolejnego typa, gdzie on jest, gdzie on jest, kompas pokazuje mi, że on jest tam. Dobra, tam, on jest tam, także słuchajcie, jedziemy do, do, do tamtego typa. Oczywiście też go zabijemy, bo to jest żaden problem, słuchajcie, muszę tą areneczkę wygrać. Ostatnia ręka musi być wygrana, gdyż mam tu już tutaj cztery zabicia, wiem, że nawijam jak szalony, ale okej, nie, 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 zabijesz mnie, nie zabijesz mnie. Dobra. O, nie trafił, nie trafił, jaki nubek, G G. Ha, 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 ho, ho, ho. Proszę państwa, ten entuzjazm. Zabiłem po prostu czterech graczy, zdobyłem dwadzieścia monet i dziesięć monet, także zdobyłem trzydzieści monet, słuchajcie, za jedną arenkę. Cóż, ziomeczki, jeżeli wam się ten odcineczek spodobał, dajcie łapeczkę do góry, bo myślę, że arenki były bardzo niesamowite, bardzo, bardzo superowe, superowe, bardzo fajne. Jeżeli dobijecie, słuchajcie, sto łapeczek w górę, jest voucher dla was po prostu w opisie, także mam bardzo nowego, fajnego skina, dziękuję, że ziomeczek go dla mnie wykonał, bardzo fajnie się tutaj sprawia i niestety jeszcze nie mam buzi, ale zaraz, słuchajcie, sobie buzię wram. Bardzo ziomeczkowi dziękuję za zrobienie tego skina, jesteście zajebiści i w ogóle jeżeli byście chcieli mi kupić tutaj super V I P-a, to możecie po prostu napisać, ja bardzo chętnie super V I P-a przyjmę, bo to, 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 to słuchajcie, żaden problem, także słuchajcie, dzięki wielkie za poglądanie, pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, po dużo więcej, oczywiście lajkujcie, także ja lecę, trzymajcie się i bajos, lecimy.